Czym jest Smart City? Oczywiście możemy patrzeć na te inteligentne miasta przez pryzmat rozwoju technologii, ale to jest mocno zawężające spojrzenie. Ja bym powiedział tak, że Smart City to jest takie wczorajsze marzenie człowieka o lepszym świecie, o lepszym mieście. I to nasze wczorajsze marzenie możemy zrealizować dziś dzięki technologii jutra. Ale musimy wiedzieć, że to technologia jest dla nas, my ją wykorzystujemy po to, żeby uczynić nasze miasta lepszymi, bardziej przyjaznymi do życia, a nie my jesteśmy dla technologii. To nie nasze komórki mają nam mówić, którędy mamy jechać, kiedy mamy wyjść na spacer. To my mamy z nich korzystać. E, I co może ofiarować Politechnika? Politechnika może ofiarować trzydzieści sześć tysięcy studentów, którzy są zainteresowani wdrażaniem rozwiązań technologicznych, wyjściem trochę poza sale akademickie, wyjściem poza swoją strefę komfortu i tworzeniem programów, aplikacji, platform, które pozwolą przetworzyć te ogromne zasoby danych. Żyjemy w takich ciekawych czasach, kiedy jesteśmy wprost zalewani danymi. To jest wręcz morze danych. A zarazem nie jesteśmy w stanie z nich zrobić prawie żadnego użytku. To jest troszkę tak, że dane, surowe dane są taką ropą naftową, tylko nie dziewiętnastego, a dwudziestego pierwszego wieku. To, co jest złotem, to są modele, to są systemy, to jest umiejętność przetworzenia danych po to, by wydobyć z nich użyteczną informację, żeby dokonać ekstrakcji wiedzy i tą wiedzą zasilić systemy miejskie, po to, żeby łatwiej nam się wszystkim żyło. Pytanie, jak to zrobić? Państwo pozwolą, że wydobędę rekwizyt.
iPhone sześć.
To jest mój rekwizyt. E, co to może być, proszę Państwa? No, no pudełko, tak? Pytanie, czy to nie jest puszka Pandory. Co się stanie, jeżeli ją utworzymy? Możemy powiedzieć, że to jest pudełko z naszymi danymi, danymi otwartymi, które napędzają rozwój Smart City. Co się stanie, jeżeli nagle te dane udostępnię? Tak? Można powiedzieć, hmm, ale przecież nigdy tak nie bywało, żeby obywatele mieli tak wprost dostęp do tych danych. To jest konkurs, trzecia edycja, kiedy tak się dzieje. Czy to nie oznacza, że świat się, nie wiem, skończy, zawali się, no świat taki, który znamy i stanie się coś niezwykłego. Z pewnością stanie się coś niezwykłego, ale co? My tego nie wiemy, tak? W Dolinie Krzemowej mówi się o tym, że to jest taki efekt N B S, Never Before Seen. Nikt nigdy nie widział tego, co by się stało. No to może spróbujmy tak delikatnie otworzyć. Ja sobie zdejmę. Zdejmę.
O, tu mam, tu mam drugie pudełko. Tu mam drugie pudełko właśnie z takim napisem, o którym tutaj wspomniałem. Czym chcielibyśmy się kierować? Czym chcielibyśmy, żeby te zespoły studenckie kierowały się, e, opracowując swój, swój projekt? Po pierwsze, praca zespołowa. Ważne jest, by robić to w taki sposób, w którym uwzględniamy użytkownika. Kto jest tak naprawdę odbiorcą tych wszystkich systemów? Czy miasto, czy politechnika, czy firmy, które tutaj siedzą? Nie. Tak naprawdę, jeśli mamy uczynić ten świat lepszym, to robimy to dla mieszkańców tych miast. Warto myśleć o tym naprawdę w wielki sposób, tak? Warto zastanowić się, co będzie, jeżeli spojrzymy na to w sposób niestandardowy. Posłużę się takim określeniem, które funkcjonuje w Dolinie Krzemowej, najbardziej innowacyjnym rejonie świata, think outside the box. Czasem potrzeba wyjść poza znany nam obszar, spojrzeć z zupełnie innej strony, żeby znaleźć rozwiązanie takie, jak tu Państwo widzą, na zewnątrz swojego pudełka. No i wreszcie ostatnia ścianka mojego rekwizytu, która mówi tak, można zrobić bardzo wiele różnych rzeczy i w zasadzie reguła jest jedna. Nie ma reguł. Ale jest i druga. Nie powielamy cudzych rozwiązań. Trzeba pozwolić sobie na swobodę kreacji. I bardzo liczę na to, że wesprzemy naszych studentów w tym, by pozwolili sobie na taką swobodę i tworzyli rozwiązania, których nikt nigdy nie widział.
Dołączając się do tego konkursu, samorządy chcą udostępniać swoje dane, których jest masa. To jest tak, że my w swoich zasobach w różny sposób przechowujemy różne ilości dane, których tak naprawdę, szczerze mówiąc, nie jesteśmy w stanie sami, samodzielnie przetworzyć i też wykorzystać w taki sposób, żeby te dane faktycznie dokonywały takiej zmiany jakości życia. No, przede wszystkim oczywiście dla mieszkańców, ale mieszkańców szeroko rozumianych. To mają być mieszkańcy, którzy tutaj żyją, ale to mogą być też przedsiębiorcy, to mogą być też instytucje i te, które są instytucjami budżetowymi, ale też instytucje naukowe. Udostępniając dane przez samorządy, moim zdaniem wpisujemy się w taką myśl Smart City, ale trochę inaczej postrzeganą. Nie tylko poprzez budowanie przez samorządy rozwiązań przy użyciu nowych technologii, ale stwarzanie możliwości, stwarzanie warunków do tego, żeby ktoś inny W tym przypadku programiści, w tym przypadku studenci e, mogli z danych, które my udostępniamy, e, no, robić rzeczy, które wpływają na nasze e, życie w miastach.
No, nastawiamy się na znalezienie jakichś potencjalnie ciekawych tematów, w które moglibyśmy zainwestować. Cała tematyka Smart City czy, czy Internet Rzeczy jest bardzo teraz modna, bardzo popularna. Tak naprawdę tutaj przewaga tkwi właśnie w jakimś oryginalnym pomyśle, w zastosowaniu rzeczy, które są dostępne, które można sobie położyć na stole. My możemy do tego dołożyć tylko pieniądze i spróbować zarobić potencjalnie na tym dalsze pieniądze.
Otacza nas mnóstwo sensorów. W mieście te sensory zbierają dane, one, te dane są udostępniane. Czy to są sensory zatopione w asfalcie, czy to są sensory dotyczące hałasu, pogody, sensory związane z przejeżdżającymi samochodami, sensory, które są wbudowane w telefon, czy to jest akcelerometr w telefonie, czy to jest pozycjonowanie tego telefonu przy, w, po, przez stacje bazowe, G P S czy inne systemy. Te wszystkie dane, one gdzieś krążą i rzeczywiście taki wspólny głos biznesu, samorządów lokalnych, bo to też jest ważne, w kierunku właśnie administracji państwa jest ważny, bo my rzeczywiście, wydaje mi się, że nie wykorzystujemy tego potencjału. Co więcej, ten potencjał jeszcze będzie rósł. I taki, taki konkurs jak ten, który organizujemy dzisiaj, jest też takim fajnym miejscem, gdzie można konkluzje wokół tego budować i budować postulaty wokół tego, jak z takich danych można korzystać do, do tego, żebyśmy budowali takie cyfrowe społecze-, przyszłe cyfrowe społeczeństwo, inteligentne miasta.
Ale myślę, że jest przynajmniej też takim, takim lustrem, w którym można sprawdzić, na ile te pomysły, które mo- mogą się okazać wynikiem tego konkursu, faktycznie mają szanse rynkowe, na, na, faktycznie dadzą się skomercjalizować, gdyż no, mogę stwierdzić, że jeżeli przekonujące będzie to dla nas, żebyśmy zainwestowali pieniądze, no to ta szansa potencjalnie może być większa i taka jest ta rola, więc nasza tutaj, jaką my sobie postanowiliśmy i chyba podobnych podmiotów do, do, do I Q Partners, które będą brały w tym, w tym konkursie.
Te rozwiązania, one są tworzone wspólnie z, przez tych ludzi z elementów, które zarówno daje biznes w postaci o, o, Orange'a, operatora telekomunikacyjnego, innych firm technologicznych, ale również danych, które są udostępniane przez, przez poszczególne jednostki. Mieliśmy już okazję zobaczyć kilka takich fajnych zastosowań i, i teraz liczymy, że rzeczywiście pójdziemy jeszcze krok dalej i jeszcze więcej uda nam się osób i pomysłów zaangażować wokół konkursu BIHAPI i te pomysły rzeczywiście będą miały możliwość zmaterializowania się, a nawet stworzenia małych startupów.
Wydaje mi się, że w naszej inicjatywie doszliśmy do tego punktu, że powstała społeczność, A jest zainteresowanie z biznesu, jest zainteresowanie od właścicieli danych, natomiast pozostaje pewna wątpliwość cały czas, a, no, a mianowicie strona prawna używania tych danych. I to jest coś, co może powinniśmy nie w tej edycji, a może w następnych edycjach również się zająć. Tak? Otóż e, u nas, w naszej firmie, wśród różnego rodzaju przedsiębiorców zawsze pozostaje pewna wątpliwość, czy aby ja mogę użyć danych danych w jakiś tam sposób, czy nie mogę. I być może, że możemy to nasze BIHAPI użyć jakie, jako takie forum, gdzie to zostanie wyklarowane.
Jak wpaść na pomysł? Skąd się biorą te pomysły? To ma być taki pomysł, który zrobi, że to city będzie smart. Jak to zrobić? Otóż y, odpowiedzią na to y, jest empatia, która właśnie, jak mówiłam, jest pierwszym etapem procesu design thinking. Empatia poznawcza, czyli empatia, która jest umiejętnością zrozumienia potrzeby. Wydaje mi się, że to, co dla y, naszej fundacji y, jest najciekawsze w tym konkursie, to to, że jesteśmy w stanie do takiego bardzo technologicznego środowiska dotrzeć i y, zachęcić do uruchomienia empatii poznawczej, czyli zastanowienia się, co jest ludziom potrzebne, co sprawi, że w tym mieście będzie się żyło bezpieczniej. Mam nadzieję, że tego typu pomysły pojawią się tutaj, które będą wynikały z takiej realnej, dobrze zrozumianej, dobrze poczutej potrzeby. Więc BIHAPI to jest bardzo ważny program, który może sprawić, że w ogóle będziemy happy w tych smart miastach, a może nawet szczęśliwi w mądrych miastach.